W Kłecku za tydzień zostanie zorganizowane Forum Rolnicze Powiatu Gnieźnieńskiego. Spotkanie ma mieć roboczy charakter, a jego efektem będą propozycje różnych rozwiązań, które zostaną przesłane następnie do ministra rolnictwa.
Forum Rolnicze na terenie powiatu gnieźnieńskiego, bo powiat gnieźnieński jest typowo rolniczym powiatem. Spotykamy się dziesiątego lutego w Kłecku. Chcemy rozmawiać o bolączkach dotyczących rolników, bo przecież ich jest bardzo dużo, zaczynając od tego, co nas lokalnie boli, a więc to, co było w zeszłym roku, czyli A S F, poprzez to, co może się wydarzyć, włącznie z polityką tą ogólnokrajową, która ma ogromny wpływ na działanie naszego rolnictwa. Myślę, że to, to dobre, dobry czas, żeby się spotkać, porozmawiać, tym bardziej, że udział zadeklarowali oprócz rolników wszelkie organizacje, instytucje związane z rolnictwem. I myślę, że wnioski, które będą płynęły, powinny wybrzmieć i dotrzeć do władz centralnych, dlatego że, tak jak wspomniałem, stoimy tutaj na terenie powiatu gnieźnieńskiego rolnictwem, a i to w dzisiejszych czasach tych ograniczeń, o których mówimy, czy po współpracy Unii Europejskiej z Ameryką Południową, czy chociażby w ramach Unii Europejskiej, to wszystko w jakiś sposób determinuje na działalność rolniczą, która się też tutaj toczy. Musimy o tym pamiętać i myślę, że to jest czas, aby o tym dyskutować i, tak jak powiedziałem, te wnioski formułować i przekazywać dalej, żeby mogły głos rolnika, żeby był wysłuchany.
Środowisko rolników jest zaniepokojone ostatnimi wydarzeniami, które w jakiś sposób ograniczają ich możliwości projektowania pewnej stabilnej przyszłości, więc cieszę się, że to wydarzenie jest akurat organizowane u nas w Kłecku. Będziemy mogli wsłuchać się i wyrazić swoje poglądy na temat tych kierunków, które, które niewątpliwie przed nami są trudne. Cieszę się również z tego, że tak dużo decydentów będzie mogło pokazać, wysłuchać się, wsłuchać się te głosy naszych lokalnych środowisk, które są bardzo istotne z gruntu prowadzonej pewnej szeroko rozumianej polityki dostarczania żywności na gruncie naszego kraju, jak i Europy. Więc cieszę się, jeszcze raz zapraszam wszystkich do włączenia się w tą dyskusję.
Jest to osiemnasta już edycja forów i co roku mamy coś nowego, tak? Problemy nierozwiązane jeszcze z, z poprzednich lat, zresztą wchodzimy w ten nowy rok, po roku praktycznie protestów, propozycji zmian Zielonego Ładu. No w tym roku doszły, doszedł, doszły nam niezależne problemy od nas, jednostek chorobowych, jakim jest za granicą na razie pryszczyca. Jest to coś gorszego niż, niż, niż A S F, chociaż A S F też nie ustępuje. Ptasia grypa teraz jest na, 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 na topie, tak prze, przemieszczanie się zwierząt, ptaków. No i forum jest takim właśnie okazją do oddolnego przekazania tych problemów, próby rozwiązania, bo z drugiej strony będą, są zaproszeni instytucje okołorolnicze, fachowcy, politycy przede wszystkim, którzy mają nas wysłuchać. Wysłuchać tych problemów oddolnie, nie zaczynać od, od jak tak, taki jest plan. No, różnie to potem bywa.
Bo to jest możliwość dyskusji, przekazania. Ostatecznością są protesty, chociaż ostatnio to często te, jakbym powiedział, zapalniki, ledwo jakieś tam has-, hasełko i, i coś się działo na drogach. W cudzysłowie hasełko, bo problemy te dotyczą rolników bezpośrednio produkujących. Jak wiemy już, produkcja z-, zwierząt, przede wszystkim trzody chlewnej w Polsce już tak e, zminimalizowała. dziewięć milionów, około dziewięćdziesiąt milionów mamy, z tego półtora miliona to jest tylko nasza produkcja, reszta to jest import. To jest już potężne zagrożenie w aspekcie tych wszystkich chorób i, i ewentualnych za-, zamknięcia granicy, tak? No bo każde państwo się y, chce bronić przed tym. Na razie jako samorząd zgłaszamy też te problemy i chcemy y, czasowej blokady, ale no tego jest ministerstwo, żeby tam przeanalizowało. No ale te szczegóły wszystkie będą właśnie na, na, na forum, bo to ma stworzyć możliwość e, takiej bezpośredniej dyskusji. E, Jak z programu wynika, zaproszeń szeroko, e, szeroka gama tych naszych przedstawicieli jest. Są też sponsorzy, którzy dzięki nim troszeczkę tam upiększymy te, te nasze spotkanie. Samorząd przede wszystkim, bo my tutaj w powiecie gnieźnieńskim, jestem w izbach od początku, także nie mamy problemów tych takich współ-, współpracy. W tym roku jest pierwszy raz w Kłecku, w mojej gminie, w mojej rodzinnej gminie, nigdy jeszcze tam u siebie nie robiłem, ale ze względów właśnie takich tam remontowych i modernizacyjnych Domu Kultury, miejsca, gdzie, gdzie możemy się na Kłecku spotkać. Także zapraszamy do Kłecka dziesiątego w poniedziałek. Wszelkie problemy będą poruszane, nawet te poza, poza tym, tym ogólnym programem, chociaż jest program, dotyka takich bardzo ważnych spraw, bo i wody, i, i tych spraw chorobowych.
Forum to otwarte spotkanie dla każdego zainteresowanego. Nie obowiązują na nie zapisy. Zwyczajowo w spotkaniach tego typu uczestniczy około stu pięćdziesięciu przedstawicieli środowiska rolniczego.